Dzień dobry, Jakub Henke, witam Państwa bardzo serdecznie. Pomerania, w programie realizowanym przez Telewizję Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy, gdzie właśnie się znajdujemy, a razem ze mną znajduje się Grzegorz Kluczyński, szczeciński bloger.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ja również Cię witam. Porozmawiamy sobie o różnego rodzaju. Tydzień temu ustaliliśmy, że pociągniemy jeden temat jeszcze, będziemy kontynuować a propos najlepszej pracy w Polsce. Trochę nam czasu zabrakło w ubiegłym tygodniu, więc
No, temat jest jeszcze aktualny, bo jeszcze można aplikować, można się zgłaszać.
oczywiście. To bądźmy konsekwentni, wróćmy sobie do tego tematu. A to może dobrze, żeśmy go przełożyli, bo ja w piątkowym programie z kolei gościłem przedstawiciela Zachodniopomorskiej Agencji Rozwoju Turystyki, któraż to tę pracę oferuje. To też przy okazji jeszcze nieco poszerzyłem sobie swoją wiedzę na ten temat.
A czy masz może informację, czy się jacyś chętni w jakiej ilości zgłosili?
Z tego, co mi mówił, to już ponad setka chętnych się zgłosiła.
No, to ciekawe.
Także nie jest tak źle. A co, zakładałeś, że nie będzie chętnych?
Nie, tylko interesowało mnie, jak po prostu będzie wyglądało zainteresowanie. No, biorąc pod uwagę to, że jest to casting, że jest to nabór ogólnopolski, a nie tylko zachodniopomorski, chociaż ta praca dotyczy naszego województwa.
No,
Chociaż prawdę mówiąc lepiej, żeby osoba, która wygra ten cały nabór, żeby była gdzieś spoza granic zachodniopomorskiego, bo będzie mogła tak
też mi się tak wydaje. Jakieś takie świeższe spojrzenie mogłaby trochę wnieść.
świeższe spojrzenie i
Wiesz co, może w ogóle przypomnijmy tak, żebyśmy wiedzieli, o czym rozmawiamy, a właściwie żeby nasi widzowie wiedzieli, o czym rozmawiamy. Ta praca dotyczy tak naprawdę prowadzenia bloga na temat różnych turystycznych atrakcji w Zachodniopomorskim i przez miesiąc taki bloger będzie jeździł po różnego rodzaju miejscach, miasteczkach i różnego rodzaju atrakcji będą mu różnego rodzaju atrakcje dostarczane.
jeździł, zwiedzał.
Czyli niejako będzie testował nasze województwo pod
No słyszałem tam i windsurfing i narty wodne, takie kajaki.
kajaki, masaże, to też się wiąże z kulinariami i tak dalej, i tak dalej.
No same przyjemności.
I przez miesiąc on będzie to wszystko testował i opisywał. No i to jest podobno wymarzona praca, gdyż za te wszystkie atrakcje i miesięczne, można powiedzieć, wakacje płaci właśnie Agencja Rozwoju Turystyki. Także no, można powiedzieć, że są darmowe wakacje, chociaż tak jak się wywiedziałem i tak jak zdążyłem się zorientować, to oprócz tak naprawdę darmowych wakacji to jest to kawał ciężkiej roboty, bo ten program jest dość napięty, więc tak naprawdę chyba nie będzie zbyt wiele czasu na to, żeby poleżeć i poleniuchować.
No, tych atrakcji jest sporo w ciągu dnia, będzie trzeba z nich skorzystać, a myślę wieczorami albo nawet późną nocą będzie trzeba to opisać, zmontować, obrobić zdjęcia.
No właśnie, codziennie też trzeba siąść do laptopa i to opisywać.
No, pracy jest na pewno dużo, także nie są to na pewno wakacje w pełnym tego słowa znaczeniu, bo no, na odpoczynek będzie tego czasu dość mało.
Znaczy ja nie wiem, jak to wygląda z punktu widzenia blogera, bo też generalnie taki człowiek jest poszukiwany, który już w jakiś sposób się zajmuje pisaniem blogów, bo też jakby agencja liczy na to, że będzie to człowiek, który w jakiś sposób jest rozpoznawalny w internecie, w związku z tym swoją osobą też niejako uatrakcyjni to dokładnie.
No i wymagania są dość spore. Stanie się twarzą tej kampanii. No, mówię,
Więc nie wiem, jak ty miałbyś się wybrać na taką miesięczną wycieczkę po województwie i codziennie testować wszystkie nasze turystyczne atrakcje i pisać o tym codziennie wieczorem, czy to by była męcząca praca, czy nie?
Początkowo myślałem, żeby się zgłosić, a z drugiej strony uznałem jednak, że jest to jednak ciężka praca, jest to oderwanie się na cały miesiąc od życia codziennego, od swoich codziennych zajęć. No, tutaj akurat też wchodzi w grę praca zawodowa i życie rodzinne. Na pewno musi być to osoba, która będzie zdecydowana, żeby jednak ten miesiąc no i różne inne sprawy poświęcić. No i musi spełnić dość sporo wymagań, bo tutaj no, pełna dyspozycyjność, no to jasna sprawa, ale tak, aktywność fizyczna, no, te wszystkie sporty, o których przed chwilą mówiliśmy, doświadczenie w prowadzeniu bloga, no to na pewno jest atut, bo no, trzeba wiedzieć, jak to robić, żeby to zrobić. Doświadczenie w prowadzeniu portali społecznościowych, czyli profili na portalu społecznościowym. No, większość z nas wie, jak to robić, a blogerzy zwykle mają w tym trochę większe doświadczenie. Nagrywanie zdjęć, robienie filmów, prawo jazdy, no, trzeba się przemieszczać. No, lekkie pióro i nienaganna ortografia, ale to w przypadku blogerów to raczej nie jest problem.
Wskazane.
No, ciekawość świata, no to jest fajna sprawa, bo im bardziej się interesujesz, tym z większym zaangażowaniem do tego podchodzisz. No i chyba to, co takie dość istotne, czyli unikalny sposób opisywania rzeczywistości, żeby to nie było takie suche sprawozdanie z dnia minionego, tylko żeby dodać jeszcze coś od siebie takiego, bardzo osobistego.
Czyli tak naprawdę kwalifikacje trzeba mieć spore, jakby nie patrzeć.
Trzeba mieć spore, tak?
2000 zł mniej więcej tyle taki bloger zostanie za miesiąc pracy. To w sumie chyba nie jest dużo.
To nie jest dużo. To nie jest dużo, biorąc pod uwagę to, że to nie jest praca na 8 godzin, to nie jest praca na jeden etat, a tak prawdę mówiąc na 3 etaty, czyli 24 godziny na dobę.
Dokładnie. No ale z tego też, co rozmawiałem z Agencją Rozwoju Turystyki, to ta płaca jest tak naprawdę trochę symboliczna i oni też do tego podchodzili. Zakładali, że niejako samo pisanie bloga jest zawodem i chyba takich ludzi też trochę potrzebują, więc jakby tutaj te dołożenie takiej symbolicznej kwoty, bo to mimo wszystko nie są chyba aż takie wielkie pieniądze za miesiąc pracy.
Znaczy też trzeba wziąć pod uwagę to, że jeżeli ktoś zajmuje się pisaniem bloga, a zajmie się tutaj tą akcją wspomnianą, będzie musiał też z tego bloga się troszeczkę wyłączyć, także jeżeli żyje z tego bloga, no może też troszeczkę te dochody, jeżeli są, mogą się zmniejszyć. Także tutaj jest to na pewno jakieś wyrzeczenie. No, sprawa dyskusyjna. Komentarze są różne na ten temat, ale liczę na to, że
No ale tak jak mówiłem, około setki chętnych
jest około setki chętnych, to nie jest
się zgłosiło, więc znaczy, że dla niektórych na pewno ta praca wydaje się atrakcyjna, być może wymarzona, być może najlepsza w Polsce. Do 17 sierpnia chyba może jeszcze się zgłaszać, jeżeli się nie...
do 17 sierpnia.
No to jeżeli Państwo mają ochotę, to czemu nie? Można spróbować. Oczywiście trzeba się wykazać pewnymi umiejętnościami, o których tutaj Grzegorz mówił.
Ja jestem ciekaw efektów, jak to wyjdzie już w ostatecznej formie, jak będą wyglądały efekty.
No to jak już to zostanie odpalone, na pewno będziemy komentować. Dobrze, to jeszcze wracając tak do ubiegłego tygodnia, rozmawialiśmy o konkursie na najładniejszą witrynę w mieście i on został rozstrzygnięty, to możemy tak pokrótce.
Tak, konkurs się zakończył wczoraj w godzinach wieczornych, głosowanie zakończyło się i tutaj wygrała kwiaciarnia z ulicy Bohaterów Getta Warszawskiego, taka dość charakterystyczna, bo w różowej kamienicy, biały rower przed wejściem.
Przerobione na kwietnik.
Tak, biały rower przerobiony na kwietnik, takie dosyć charakterystyczne materiały dekoracyjne na zewnątrz i tego akurat nie zauważyłem, ale słyszałem, że za szybą jest posążek Buddy.
Aha, w ten sposób. No dobrze, to teraz
Ale wygląda to wszystko bardzo sympatycznie. Już czytałem komentarze na temat tej wygranej witryny, bardzo pozytywne.
muszę się tam wybrać, bo jak na razie widziałem tylko na zdjęciach, także chętnie sobie obejrzę.
Ludzie, którzy tamtędy przechodzą, zawsze zwracają uwagę.
Dobrze, to tyle tak naprawdę, jeżeli to tyczyło się ubiegłego tygodnia, właściwie ubiegłego programu w ubiegłym tygodniu. Teraz bardziej aktualne sprawy. Pyromagic, festiwal, kolejny festiwal fajerwerków odbył się.
Pyromagic, wydarzenie, które zdominowało miniony weekend. No jak byłem, obserwowałem nie wszystko, bo tej imprezie towarzyszyło jeszcze kilka innych, między innymi festiwal Szczecin Music Live, no, który akurat zbiegł się czasowo z samym festiwalem fajerwerków, ale jeszcze były zawody strażackie.
Byłeś, obserwowałeś.
Było tego dużo przez cały dzień, coś na wałach Chrobrego się działo, a najbardziej taką widowiskową częścią była ta część wieczorna, czyli pokazy fajerwerków. Jak zwykle widowiskowe, głośne, jasne. I tutaj większość ludzi była zgodna co do werdyktu, bo pokaz belgijski, który wygrał, zebrał najwięcej pozytywnych opinii. Tam był taki charakterystyczny akcent w postaci serduszka, który bardzo wielu osobom się spodobał. Chociaż drugi pokaz z Dubaju też zwrócił szczególną uwagę podkładem muzycznym, gdzie znalazły się polskie utwory. A to akurat nie przysporzyło
Czyli trochę ukłon w stronę organizatorów.
głosów jurorom.
Rozumiem.
Dubaj akurat zajął tutaj trzecie miejsce.
Porównując, bo już trochę tych festiwali fajerwerków się odbyło, jakiś progres, czy mniej więcej na tym samym poziomie, bo lepiej, gorzej, inaczej.
Za każdym razem pojawia się fajerwerki fajerwerkami, ale za każdym razem pojawia się coś nowego, coś charakterystycznego. W tym roku na przykład były to takie dodatkowe efekty dźwiękowe przy jednym z pokazów, były latające bączki. Także technika w tej branży też idzie do przodu i zawsze coś nowego, ciekawego można zobaczyć. No było też parę minusów, no, na przykład nie wyłączono oświetlenia ulicznego na czas pokazów, co zawsze miało miejsce. No teraz ktoś stojąc na przykład na wałach Chrobrego na górze, no niestety latarnie troszeczkę przesłaniały, a zawsze jak były zgaszone, to te fajerwerki miały taki lepszy efekt, lepiej to wszystko wyglądało.
No to wiadomo, że bez tej poświaty zdecydowanie lepiej widać.
No tego zabrakło. Zapowiadany pokaz żurawi też zdobył mało przychylne opinie.
Mówisz o tych żurawiach na Łasztowni.
Tak, żurawie na Łasztowni. No, okazało się, że one były tak dosyć słabo widoczne. No to był pierwszy pokaz, to jeszcze.
Znaczy, bo one mają być podświetlone na stałe, tak?
One mają być podświetlone, a
I to już w takiej formie, o której tutaj mówimy, czy to jeszcze...
znaczy nie będą to, myślę, że nie będą to pokazy czysto pokazowe, tylko będzie to iluminacja, która będzie je wyłaniać z ciemności.
Mhm.
Natomiast to, co miało miejsce tutaj, no tak troszeczkę było niezauważalne. Niby był ten pokaz, ale tak jakoś wszystko to się odbywało z boku. No tutaj sytuację uratowała Mary Quack, która przygotowała świetny podkład muzyczny do tego.
To miejmy nadzieję, że
No, mam nadzieję, że będzie szło ku lepszemu.
sposób na bezdomnych na przystanku przy dworcu szczecińskim, przy dworcu PKP Szczecin Główny, tam gdzieś rzeczywiście zniknęła ławeczka.
A to wczoraj taka ciekawostka się pojawiła, bo na przystanku tramwajowym zniknęła ławeczka jakiś czas temu, bo tam bezdomni sobie koczowali, no i straszyli pasażerów.
No teraz się pojawiło niejako same oparcie.
No i nagle się pojawiło coś innego, to taka ławeczka pod skosem, o którą można się oprzeć, nie usiąść, a oprzeć się. No już niestety nikt się na niej nie wyśpi i nie będzie przesiadywał. No to
Czy jakby cała idea przyświecała temu, żeby tych bezdomnych wyprowadzić spod tej wiaty tramwajowej.
żeby nie można było, tak, żeby wyprowadzić ich z tej wiaty, żeby nie mogli oni sobie tam leżeć. Chociaż też istnieją różne inne rozwiązania, dzięki którym można siedzieć, a niekoniecznie trzeba stać, tak jak jest tutaj. Na przykład są to krzesełka poodgradzane oparciami. No na tym już się nikt nie położy.
No i na koniec Jagiellońska, chwilowo zamknięta, gdyż trwa jej reorganizacja. Może nie tyle przebudowa, co właściwie przemalowanie, bo
Przemalowanie, bo mamy tu do czynienia z przemalowaniem nawierzchni, z wyznaczeniem nowego pasa do jazdy, nowego pasa dla rowerów, nowych miejsc parkingowych. Wczoraj, tak z ciekawości przeszedłem się w tamte okolice, doszedłem do wniosku, że ta ulica jest dość szeroka.
i dość
Czego nie było widać, gdy ona była zastawiona samochodami.
szerokie ma chodniki.
Dość szerokie ma chodniki.
I rzeczywiście przyznam ci rację, bo bez samochodów wygląda dużo, dużo ładniej i ciekawiej.
Dużo ładniej, dużo korzystniej.
I o dziwo jej zamknięcie wcale nie powoduje korków w Szczecinie.
No właśnie, a były takie obawy. I co ciekawe, ludzie, którzy chodzą Jagiellońską, bo nie jest zamknięta ona dla ruchu pieszego, z przyzwyczajenia chodzą nadal pod ścianami.
Mhm.
Nie mogą po prostu przyzwyczaić się do tej nowej sytuacji, że mogą chodzić całym chodnikiem, tylko idą tak jak zawsze szli między samochodami a murem, tak samo teraz idą.
No nic. Jak wszystko, to jest kwestia czasu, żeby do pewnych nowości przywyknąć. No, zobaczymy, jak ona już zostanie skończona, jak tam samochody powrócą, zobaczymy, jak to wtedy będzie wyglądało. A temat Jagiellońskiej będziemy i tak jeszcze w naszym...
Znaczy na pewno takim momentem, kiedy będzie można to sprawdzić dokładnie, będzie początek września, gdy już wszyscy wrócą z wakacji, ale zwykle to jest tak, że to nie będzie terapia szokowa, tylko już powoli ci, którzy są na miejscu, oni się przyzwyczają do tego. Myślę, że nie będzie tak źle, jak tutaj w tych czarnych wizjach było zapowiadane.
Dobrze. Grzegorz, dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję również.
Państwa zapraszam na krótką przerwę. Po krótkiej przerwie szczecińscy radni i dalej między innymi też będziemy kontynuować temat reorganizacji ulicy Jagiellońskiej, bo to też się stała trochę sprawa polityczna, jak się okazało. Mały odcinek ulicy, a wiele z nim bywa kłopotu. Zapraszam na przerwę.